Czy też zauważyliście, że osoby biedne żyją dewizą „jakoś to będzie”? Czyli na przykład nie mają warunków, nie mają stabilnej pracy, nie mają mieszkania, no to na przykład decydują się na kolejne dziecko. I nie myślą o tym, że przecież trzeba będzie to dziecko wykarmić, że przecież trzeba posłać takie dziecko do szkoły, trzeba ubrać, trzeba przecież też kupić łóżeczko, kupić różne niezbędne przybory. Oni się nie zastanawiają w takich kategoriach, oni po prostu żyją takimi dewizami, że właśnie jakoś Pan Bóg pomoże. Jeżeli daliśmy sobie radę z piątką dzieci, no to z szóstką, siódemką też powinniśmy teoretycznie dać sobie radę. A to, że mamy jeden pokój na wszystkich, no to to już jest nieważne, tak? Bo dzieci to największy skarb. A to, że będą żyć w biedzie i będą wyśmiewane w szkołach, no to to już ich nie obchodzi. Też właśnie oglądając te programy właśnie Szeligowskiej, czy ta, co robi właśnie remonty patologii, no to też to widać, że ci ludzie tak naprawdę mogą obwiniać tylko i wyłącznie siebie za warunki, w jakich żyją. Bo ci ludzie, po pierwsze, nie pracują zazwyczaj, ci ludzie nie mają takiej właśnie myślenia, żeby inwestować w siebie, w kwalifikacje, żeby być bardziej atrakcyjnym na rynku pracy. Nie. Dla nich największym sukcesem życiowym jest posiadanie dzieci.